Gotowyś panom?
Jasne.
Panowie, wystartujcie nas.
No to tego.
No to
Już?
Walka.
zaczynajcie.
No i walka.
O.
O, piękna, piękna seria, piękna seria, piękna seria poszła. O, szefito tutaj pokaże klasę, zobacz.
O!
O. Dawaj, szefito, dawaj tam, nie pierdol się z nim, dawaj, dobra.
Myślę, że on film ma szansę w jakiś turniej jakiś jeszcze, jeszcze ciężko. Może kiedyś z niego wyrośnie jakiś czempion.
Powiem ci, że... No. Może kiedyś jakiś czempion z niego będzie. O, ale dostał dupę.
O, oj, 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 jak poleciał.
O, ja pierdolę, ale dostał. No i co, panie?
No dobra.
Do lasu po jeżyny.
Trochę go podszkolić i będziemy mieli tu, no, wojownika.
To do lasu po jeżyny, panie. <laughs> Jaki finisher, co?
I co, koszyczek panu dać jeszcze na drogę?
<laughs>
No, solidny pojedynek.
Niczego sobie, niczego sobie, szanowny panioćku. Dam panu pajdę chleba za ten pojedynek.
I widzisz, jakiś szacunek tutaj, widzisz. Mimo że przegramy, to
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
i tak chlebem się podzieli.
Chlebem zawsze się podzielę.
No, no.
O.
Dobre to było.
Szefito ma klasę, zobacz.
Ach, u.
My, my nie chłopaki do bicia, słuchaj, nie z pierwszej łapanki.
No tak, panie.
A, widzę, widzę.
Co ten kurwa but robi na tym stole?
Kogoś z buta wyjebało.
Kogo to but?
Przy, przy,
<laughs>
Kogo jest buta?
przyjacielu, to nie twój but?
Nie, skąd? Ja to jeszcze utrzymuję na stopach, tak.
A nie, ty masz, dobra, dobra.
Dobra, panowie.
No co?
Jadę w takim razie, a że tak powiem, macie jakieś miejsce zbioru tych malin konkretne?
W lesie, w lesie.
Yy, tak, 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 w lesie.
No w lesie.
Przy, przy tym drzewie po lewej stronie, trzecie od e, lewej, tam zobaczysz.
I potem dziesięć kroków do przodu, a jak zobaczysz pan taki kamień, dwunasty pokaże cień w lewą stronę, to się tam kieruj. To będzie z półtora mili.
Ale o dwunastej, bo jak się spóźnisz, to już wtedy będzie mila siedemdziesiąt.
No.
<laughs> Dobra. Dobra, w takim idę radę szukać.
Dobra? No.
Miłego wieczoru, panowie.
No dobra. Miłego wieczoru.
Jego.
No, no i chłopaki z Blackwaterza pokazali klasę, jak zwykle.
Tak jest. Ale ja mam szczerze, podobał mi się ten finisher, kurwa.
No. <laughs> Ładnie żeś mu dał.
Ty, powiem wam szczerze, że można byłoby na dniach zorganizować jakiś turniej pięściarski.
Ty, a odpisali ci tam? Ja napisałem do tego turnieju pierniczarskiego całego i nie odpisali mi nic.
A no właśnie, ja też pisałem. Ja też pisałem, jeszcze dodałem na końcu, proszę o wiadomość zwrotną. Pozdrawiam. Kulturalny byłem. O żadnych laskach, żebym nie mówił w tym liście, więc no.
A, a zwrotną?
Ej, Phil, jest sprawa,
Gdzie to jest?
No w sensie, w sensie, że, no w sensie po, napisałem w liście, że
Gdzie jest zwrotną?
żeby mu odpisali.
poproszę o, ta, o informację zwrotną.
Ale... No, no właśnie, no ale to, to może nie jest we Wrotno, tylko gdzie indziej.
Żeby mu zwrócili.
Może chłop jedzie właśnie tam teraz, żeby ci odpisać.
Szukamy zwrotna.
No bo wiesz, no to, to nie wiadomo, nie? To tak jak ja miałem napisał, poproszę o wiadomość Sandyni.
Poproszę wiadomość z Blackwater. No to ty, ty, ty nie możesz wybierać, że pro, poprosisz wiadomość zwrotną. Co, inny znaczek jest? O co ci chodzi?
<laughs>
Że, że, żeby, żeby mi odpisał po prostu, no.
No ale z konkretnego miejsca mu wskazałeś, to może dlatego nie odpisał.
A gdzie jest zwrotno?
Nie mam pojęcia. Siwy, ile masz lat?
Co?
Ile masz lat?
Widzę, że, widzę, że przytyłeś trochę.
Nie pamiętam, czterdzieści wiosen, nie liczę już.
czterdzieści?
I ty, i ty tak wyglądasz, kurwa, co jest z tobą nie tak?
<laughs> Bo ja
<laughs>
Brak ci chędożenia, no jak, jak żeś ty nie chędożył od środy?
żem zbyt, zbyt dużo żem w życiu widział, że aż żem osiwiał.
Jak żeś ty, jak żeś ty nie chędożył od środy, to nie ma się co dziwić, że, że, że żeś tak osiwiał.
No panowie.
Ja to myślałem, że ty starszy jesteś.
Ech.
Ale jak ty całą noc...
A wiesz, ile ja mam lat?
No gdzie?
A wiesz, ile ja mam lat?
sześćdziesiąt dziewięć.
<laughs>
Skąd kurwa wiedziałeś?
No, tak myślałem, tak myślałem. I so...
No nie, a ja kiedyś ten, słyszałem legendę o takim, co ileś lat, no.
Ty, trafiłem. <laughs> No, widzisz, kurwa, ja cię znam losy lepiej niż ty myślisz.
No mówię, no mówię.
No.
No i tak się składa, że też ważę sześćdziesiąt dziewięć.
A siwe ile masz w dowodzie, zobacz.
Nie mam dowodu.
A ty nie masz dowodu jeszcze, no.
Muszę sprawdzić w papierach. Ja dwa lata w lesie żem mieszkał i straciłem rachubę czasu.
Mm.
A ja to fikuśny chłopak jestem, jeszcze mnie poznacie, chłopak. Czas wam pokażę.
Mm.
<laughs> No.
Okej.
To brzuchomówcy jacyś, czy co?
Dobra. Idziemy zobaczyć, idziemy zobaczyć do tego. Do urzędu.
Mm, co, ten, te całe, no.
Zobaczymy, czy tam rozmowy trwają, a potem jedziemy do Blackwater.
Dowód porobię. No to tu nadal trwa.
O, zdam wam relację za chwilę.
Słyszałeś o tej? O Rudolfie Diesel? Słyszałeś o gościu?
Mm, nie, co?
Skubany, co, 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 co tam szponci, to jest niesamowity koleś taki łebski.
Który to jest diesel?
O Rudolf.
Co on szponci?
Rudolf Diesel. No, słuchaj, wielki umysł naszych czasów.
Co robi?
Opracowywuje pierwszy silnik jakiś, wiesz?
Ale co, że, że siłować się będzie?
Nie no, jakiś tam silnik jak pracuje, nie?
Tu nie widziałeś ten w Rhodes tego takiego tam mają.
No, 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 no właśnie, no.
Tu chyba też są te.
I do czego mu to?
No, to jakiś tam zapłon samoczynny, nie wiem, czy to płomień, coś tam, kurwa, nie wiem, o co chodzi. Ale doszły mnie słuchy.
I po co to takiego? To komu przydatne?
A, ba, bo ja wiem.
Słuchaj, ta.
Nosi mnie.
Hmm?
E, trzeba będzie pojeździć i zadecydować dzisiaj, gdzie byśmy mieszkać chcieli. I zapytamy po prostu o ceny.
To już myślisz, że będzie wiadomo?
E, myślę, że tak.
No.
Myślę, że tak. Dzisiaj rozmawiałem z urzędnikiem, powiedział, że z takimi rzeczami jest burmistrzem. I oni chyba będą ustalać ceny. Więc trzeba by było zarezerwować naprawdę jakieś ciekawe domostwa.
To co, przy Blackwater te całe rancho.
No dobra.
<laughs>
No ja bym zapytał o cenę tego rancha.
Nie, wiecie co, wydaje mi się, że to za, za nie na naszą kieszeń. Ja zastanowiłbym się nad jakąś ruderą i szczerze, nie wiem, czy bym zrobił to w Blackwater.
Mm.
Albo na przykład przy Little Creek River, to ewentualnie, no, to, to by było też ciekawe.
No dobra.
Jedź ta za mną! Jedziemy... Przejrzymy wszystkie domostwa w Blackwater i zobaczymy jeszcze później ewentualnie inne. Dobra, zostawmy tu konie i rozejrzyjmy się trochę.
To też do kupienia.
Tak, to będzie na sprzedaż. I, i powiem wam, że całkiem niezła ta miejscówka jest. Zobaczcie, tutaj banda mogłaby mieć swoje jakieś takie o. Jest tu gdzie posiedzieć? W domku można posiedzieć. Albo można tu krzesła też postawić i stolik jaki, nie?
Woda blisko. Siać można.
No właśnie.
Rzeczka płynie tam, strumyczek pięknie.
Bo mówisz, że najlepiej przy rzece siać, tak?
No.
Gitara jest, mhm, przy wodzie.
Nie no, powiem ci, że to ma sens tutaj.
Czyli trzeba przy wodzie, czyli... O
Uwaga,
O, o, o,
kurwa.
ktoś jedzie.
ku, o kurwa.
No kurde.
Co to jest?
Indianie?
Ja mam bułkę.
O, kto to kurwa jest? Stoją tutaj. Wejdźmy do domku. Zamknij te drzwi. Wjeżdżają tu?
O kurwa. Dobra, to ja robię kaczki.
Jeden na dół, jeden na dół niech idzie. Dobra, ja pójdę na dół, z nim pogadam. Ty, wjeżdżają? Nie, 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 nie. Kręcą się.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Z jakąś kobietą, dobrze widzę?
Tak. Meksykańcy chyba.
O kurwa.
Możliwe, że będą chcieli nas napaść. Trzeba będzie się bronić. Obserwuję, popatrzę z dachu.
Aha.
Są w krzakach. Możliwe, że szykują się na atak.
Są za szopą, no.
Tutaj na dole nie ma co się bronić, za dużo okien.
No ktoś strzelił, no.
Tak, ktoś strzelił. Tak, widzę kogoś jeszcze na polance, jest jeden człowiek.
Ale oni są cały czas za tą szopą.
Wsiadł na konie i uciekał.
Kurwa jest.
Konie są w szopie, są bezpieczne. Możemy na nie też wsiąść i uciec, ale możliwe, że oni tylko na to czekają. Na otwartej przestrzeni mają przewagę liczebną. Tutaj mamy przewagę budynku.
No oczywiście, muszą wejść po schodach. Nie ma innej drogi.
Okrążają nas. Okrążają nas, panowie. Okrążają nas.
No.
Jest jeden od góry. Reszty za szopą już nie widać. Dobra, wychodzę na zewnątrz. Zobaczę, czy ktoś jest już na terenie. Ostrożnie.
Jesteś pewny?
Tak, tak, wyjrzę tylko.
O, chyba nikogo nie ma.
Pusto?
A, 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 a.
Bierz go.
Żartowałem.
Kurwa.
A to ty strzeliłeś?
<laughs> Tak. <laughs> I upadłem. <laughs> Spokojnie, nie ma nikogo. Panowie, zapraszam, jedźmy dalej. No jak y, oceniasz to musę?
No miejsce zacne, słuchaj, tu się te letniskowe.
E, powiedz mi, jak, jak wychodzi, jak wygląda sytuacja z... Bo tak, ule wydaje mi się, że mogłyby tu być. Nie jesteśmy jeszcze aż tak daleko w górach, żeby, żeby było tak zimno, więc wydaje mi się, że ule jak najbardziej na plus. Co w takim razie z e, wszelkiemu rodzajowi, kurwa, e, tym, plonami i tak dalej? Gdzie to można by było sadzić? Jak, jak myślisz, od którego miejsca? Bo wy, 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 wy tam sadzicie zawsze przy rzekach. To jak to blisko przy rzece może być? Musi być.
No, jak najbliżej.
Jak najbliżej.
Mhm.
Ale tak, żeby to było jeszcze na naszym terenie, to by musiało być to tu. Tutaj na przykład. O, zobacz.
Tu jest pięknie.
Mhm.
No tu byśmy mogli sadzić sobie.
Aha.
Przeskakiwać przez płotek, hop siup z wiadrem.
No dobra. A siwy gdzie?
No i już.
Bo jeszcze jedno miejsce chciałem pokazać. O, o. <laughs> Mniej ludzi dookoła, mniej ludzi dookoła.
Longhorn Ranch.
No.
Uff, ale tutaj to luksusowo.
Mm. <laughs> Ale elegancko. Ale elegancko. Tutaj można by było usiąść, pomówić na jakieś spotkanie, zaprosić kogoś do biznesów. Pokój dla Krumpcioka. Pokój Krumpcioka. Nie no, tu jest, powiem ci, bajecznie.
O!
Kurwa mać.
Co? O kurwa.
Ja pierdolę. O kurwica. <laughs> I zobacz, że tutaj safe.
Ale sej.
Nie, no to jest bajecznie. Tu jest bajecznie.
Pięknie, no.
I powiem ci tak, wszystko z drewna.
Tak te masz.
Nie no, powiem ci, jest... E, jest tutaj... O kurwa. Zobacz. I w karty można pograć, zaprosić kogoś, kurwa, na pokiera? <laughs> Nie no, dobra, tutaj e, dziesięć na dziesięć. Zapisuję. dziesięć na dziesięć. Tyle drewna, że można odegrać, że sam go zbudował ze swoich desek. No, to chciałbym. Jakby tak dało radę, patrzcie, krówka, byczek.
Stajnia, studuło, zobacz ta. Konik jest.
O, mućka.
Mućka, jedna, druga, trzecia, byk. Jest jeszcze jeden taki domek na skraju. Można, można tam pojechać. Reszta to już widzieliśmy i... No wtedy... Ten, to i jeszcze ta farma przy Blackwater to są topki. Tu jest też ładnie. Dobre.
Ale w sumie jest to miejsce, które nie będzie za często odwiedzane przez ludzi.
To tutaj tak, zdecydowanie.
No. Mhm.
Powiem wam tak, stajnia top. Co prawda w kominku żadnym się nie pali, ale dałbym temu ocenę... Siódemeczkę dałbym. E, panowie, jakby pompę z wodą się y, tutaj wykopało, to, to trzeba mieć wodę blisko, czy wystarczy ta pompa?
Pompa wystarczy.
Wystarczy pompa i mamy w sumie rzekę obok, więc na dole można sobie.
Ale tutaj fajny, od, tu, tutaj by można było.
Tu można by było sadzić, tak. Nie jest zła ta miejscówka, powiem wam szczerze, i taka z daleka od, od ludzi wzroku.
No, poza szlakami takimi głównymi, poza głównymi szlakami.
Tak, poza głównymi szlakami. Bardzo ciekawa miejscówka i też piękny widok. Tutaj można by było, wiecie, to, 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 to można by było tutaj jeszcze, wiecie, tutaj na tym terenie tu postawić sobie namioty, tutaj ognisko, jakiś stolik, ławki, wiecie. Dobre radę takie rzeczy zrobić. Co wygrywa to?
No hmm?
Nie no, wygrywa dwójka. Ten drugi, który oglądaliśmy.
Rancho.
Właśnie, no właśnie tam jest dużo, tam dużo ludzi jeździ, nie?
Mm, ale takie, wiesz, że wielkie rancho, piękny dom, no trzeba by było zapytać, ile to kosztuje, ale
Polu i...
A tutaj...
tutaj, tutaj to nie powinno być drogie, tak szczerze. To nie powinno być drogie. No dobra, hmm, trzeba by było zapytać yy, o burmistrza o ceny.
Ja bym z burmistrzem, no właśnie.
Pogadać z burmistrzem o cenach, żeby może to jedno zarezerwował. A potem można byłoby się przejechać gdzieś w okolice Rhodes, jeszcze tamtejsze plany sprawdzić i budynki na sprzedaż.
Dobra, to idziemy do Meta? Do Blackwater?
Jedziemy do Emeta.
Chciałem zajedźmy na stolarnię.
Powinien być Blackwater, nie?
Ja, no myślę, że już wrócił ze spotkania. Ciekawe, czy Emmet jeszcze na rozmowach? Czy już wrócił? Dobry. Dzień dobry, panowie policjanci. Czy widzieli panowie burmistrza?
Nie widzieliśmy.
Nie, niestety nie.
A, siamać, no dobra. O, dzień dobry.
No, dzień dobry, witam serdecznie.
A pan burmistrz.
Proszę odebrać telegram.
O, dobrze, już, już zmierzam. Pipa.
Mam nadzieję, że wszystko na stolarni dobrze. Zapraszam do urzędu Blackwater o dwudziestej trzeciej piętnaście.
Phil?
Wysłać jeszcze jeden telegram, przepraszam.
Spotkanie Pipa. Odpowiadać, czy wystarczy, że powiem, że będę?
Proszę, słucham.
<laughs> Będę.
A jak zabrzmiało? Dobrze? Poetycko trochę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Słuchajcie.
Bardzo, bardzo ładny telegram. Ja też mam sprawę.
Ale e, cztery oczy czy w, czy w gronie Pipa?
Phil, ja bym was zostawił tylko.
Yy, tak po prostu na ręce burmistrza składam zainteresowanie zakupem nieruchomości tutaj w tych terenach i chciałem popytać o ceny. Czy już burmistrz zna, czy...
Wszystko na spotkaniu Pipa.
Dobrze, na spotkaniu Pipa.
Wszystko powiem. Tak jest.
Mm, świetnie, w takim razie.
Tylko że właśnie, znaczy inaczej, telegramuję właśnie do Benjamina. Eee, jeżeli rychło przyjedzie, to będziemy do spotkania od razu, a jeżeli nie, to dwudziesta trzecia piętnaście. Chyba że ty masz jakieś zajęcia, to dwudziesta trzecia piętnaście.
E, nie, no pasuje mi teraz i pasuje mi dwudziesta trzecia piętnaście. Tylko bym musiał wiedzieć, yy, czy robić coś, czy, czy kuć. Na razie poczekać.
No właśnie.
Dobra, to idę na stolarnię, a jak nie będzie tego spotkania do dwudziestej drugiej trzydzieści, to pojadę jeszcze w jedno miejsce i wrócę na dwudziestą trzecią piętnaście.
No, zgoda, zgoda.
Dobra. Zgoda.
Phil, mamy priorytetowe zamówienie.
No właśnie, właśnie.
Potrzebuję, potrzebuję wozu.
Coś idzie. Potrzebujesz wozu. Trzeba zawieźć gdzieś coś?
Tak, y, tak, do Armadillo, do szeryfów mam sto desek.
Ile?
sto desek do szeryfów, do Armadillo.
Wiela? Sto desek do szeryfów. Dobrze.
No do Armadillo, właśnie.
No dobra, no to idę po wóz, panowie, i zaraz będziemy ładować.
Szanowanie.
Wezmę ten większy.
Ja idę do wychodka na chwilę.
Czołem, Dice.
No, może pan to po prostu położę obok, co?
Siamać. Cóż ten koń tu robi?
A nie, to jest mój koń.
To wchodzi czy wychodzi?
No, no ja żem w progu stanął, bo żem chciał pogadać.
O, dobra, to za chwilę.
Proszę.
Weź to zestawy naprawcze, wóz już stoi. Ja jeszcze tego klypnę. O. A. Oj, pięknie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, żeby dobić trochę. O. Dobra. Śmiało można tutaj jechać. O! Jest pan, to możemy pomówić.
No, ja żem tak o do tartaka, że szedł na chwilę, bo ja robota szukam, wie? Ja wiem, że wy drewno rąbieta, ale ja widzę, że wy prężno działacie i ja myślał, że wy może macie jaka inna robota. Ja mam ich dwu, jednego brata mam mego, dwóch braci.
Mhm.
No, jeden w karty ferma przegrał i teraz musi dorobić szybko, musimy jakiś dorobek tutaj w okolicy kupić, zarobić szybko musimy. No.
E, pan, e, pa, paniuszku, powiem, e, powiem paniuszkowi tak. E, drewno, drewno tak.
Nie.
Jeżeli chodzi o stałe zatrudnienie stolarni, to mam komplet.
Okej.
Ale... Ale w sumie zastanawiam się nad wyrzuceniem jednej kobieciny, której nie widziałem w pracy od dwóch, trzech dni.
No to wyrzucaj ta baba, na chuj baba w tartak jest przecież, to baba tylko.
Ona, inny, ona innymi rzeczami się zajmuje.
No. A, rozumiem.
Laski robi.
A, no to nie, no to po to baba jest potrzebna.
Takie drewniane.
Baba to właśnie takie, wie, delikatne prace domowe.
Mm, I co? No i co? No jak może ją zwolnię, to może i by było miejsce.
No. A i co to za robota by wtedy była, co?
No wtedy no trzeba by było piłować, szlifować, ściąć, lakierować, bejcować, no bo to taka typowa robota stolarska, no.
O, i co? Ale co, i to, i to, i to, i to tam na miejscu wszystko, przy ludziach, tak?
I to tam na miejscu przy ludziach, no. A czas...
O, no to dobra robota, ja bym się za to zabrał.
No to dobra robota, ale czasami czarnoskóry klient przyjdzie i co wtedy, no?
No, co, pogonić nie mogę, tak?
Mm, no nie, no gdzie? Nie. Klient jest klient, klient najważniejszy.
Nie, nie.
Słuchaj, jak, jak się pan nazywasz?
Jako tako to, jako tako to przegryzę. Jestem Bielek Krzywalufa Klient.
Panie Krzywalufa, eee, powiem tak, drewna ci u nas dostatek, od pana zawsze przyjmę.
No.
Nie zawsze kupuję od wszystkich, ale od pana przyjmę drewno.
Cudowne.
Teraz mamy dobrą cenę, bo trzydzieści centów za kłodę płacimy i pięć centów za patyk.
No. O, to dobra cena, my żeśmy z moim bratem byli raz, nie?
Ale jeżeli chodzi o stałe zatrudnienie, to, to tak jak mówię, może jak tu babę zwolnię.
No, to jak babę zwolnić, a, o Boże, co za wstyd. W kolejce przed babą, za babą. No, ale, no, ale to słuchaj, jakbyś miał ino, inna robota, to ja z mymi braćmi się piszę.
<laughs> O, dobra.
My jesteśmy gotowi, gotowi na wszystko.
Dobra.
No.
Dobra, dobra, dobra.
No. A, i ja, y, słuchaj, no, ja widział u ciebie tam takiego jednego niewyrośniętego, pokaranego przez życie, chory chyba je. Indianin, murzyn, mieszaniec, mówił mi jaki, nijaki, taki malutki, aż mi się go szkoda zrobiło.
Aha.
Normalnie to bym splunął, ale go to mi szkoda.
Tak, tak. <laughs>
No i on mówił, ma, że ma nijakie nalewki właśnie. Ale mówił, że nie da, bo ma mało, robi coś tam. Mówi, żeśmy, żebyśmy pogawędzili, potem się my wymienia czymś, ale ja nie wiem, czym się wymienić i ja żem go tyle widział. No.
A, tak, tak, tak. I wyjechał na, na, na parę dni, ale będzie wrócał, będzie wracał.
Eee.
Robi takie lecznicze jakieś tam nalewki.
A co, a, a co to za nalewy są?
O, takie jakieś tam, tam, tam to, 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 to trzeba z nim pogadać, no.
No to pogadam, pogadam. No to dobra, panie, a pan jak się zwierz?
Montier, Phil Montier.
Mont Montier. Okej, panie Montier, to my będziemy, będziemy się znać. Ja odwiedzę jeszcze tartak i pogadamy.
Pewnie, zapraszam.
Ja teraz muszę nam... No, ja...
Yy, powiem tak, wóz odesłałem, bo to ja bym od razu panu dał wóz i siekierę do lasu, ale odesłałem przed chwilą wóz, bo jechali z dostawą do Armadillo.
No.
Ale jak się będziesz kręcił, to na pewno pan znajdziesz taki moment, gdzie wóz będzie wolny.
O!
Pan pojedziesz z bratem do tartaku i ja wóz wypożyczę, ta.
A, to to można woza wypożyczyć. A, mój brat Peter, bo je nos, on rozchorował się. No, ale mnie swędzi, zamyć się muszę. No to dobra, to ja przyjdę po ta woza. I to ile gdzieś tak, za godzina, dwie?
Dobra. O, za półtory, dwie?
No to dobra, i uważaj ta na Indiańców, bo się tu kręcą po mieście coraz więcej.
Coraz częściej, coraz częściej.
No, coraz częściej. Uważaj ta, bo oni będą wszystko mówić, oni braci będą udawać, bo noża na gardle mają, a tak naprawdę to wie, noża w plecach biją. No.
<laughs> No dobra, zobaczymy sobie jeszcze te domostwa w hrabstwie Lymą. No i zobaczymy, co tam na tym spotkaniu ustalimy. Fajna miejscówka. Uuu, ładna.
Ej, ładnie. Ładnie tu jest. Powiem wam szczerze, gdyby tamten domek mm, wróbla miał takie wnętrze, to by też było inaczej, nie? Ale tutaj, patrzcie, też jest stajnia. Zobaczcie, pompę wody można jebnąć. Masz konika, co se śpi. Piesek jest. Świnia na dachu, kurwa. Naprawdę ciekawe miejsce. Bardzo ciekawe miejsce. Tylko... A i zobaczcie, tutaj jest jakiś Dewberry Creek. Jak jest mała rzeczka blisko. Kurwa, no nie ma tutaj złej miejscówki, tak jak ktoś powiedział na czacie. Nie ma złej miejscówki, jest piesio. Że tutaj niestety jest jakiś chyba główny trakt. Jak z Valentine ktoś jedzie albo coś. Chociaż jak z Valentine jedzie, nie, no to przejeżdża pewnie tędy. Jak na przykład by chciał do Roots jechać, no to pewnie, pewnie przejeżdża tędy tu. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze to. Ale tutaj bym, powiem wam szczerze, bardzo fajna miejscówka. Tak bym dał ósemeczkę. Okej, to jest e, typowa rudera. Typowa rudera. Rudera, rudera, ja wiem nawet jak to w środku wygląda. Taka typowa ruderowa. Dla bandy spoko. No zobaczcie jak w środku jest. No nieprzyjemnie. Nieprzyjemnie.